Cześć, tu zarząd Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Melodia Zmian.
Jaka to impreza?
All We Need Is Love, warsztaty taneczne z sercem dla Marcelinki, impreza charytatywna.
Marcelinka jest małą gwiazdeczką, która niestety urodziła się z rakiem oczka i zbieramy na niej, dla niej pieniądze na operację. Mamy nadzieję, że to jest dopiero początek na naszej drodze zbierania pieniędzy dla Marcelinki. Staramy się jak najlepiej. Chcemy wykorzystać nasze, nasze możliwości, nasze znajomości po to, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy na operację dla Marcelinki, która już obecnie znajduje się w Stanach, a, a my w Katowicach robimy pierwszą akcję, która ma na celu zbieranie pieniędzy, żeby umożliwić jej operację. I normalne życie w przyszłości oczywiście.
Powiedzcie, czym jest stowarzyszenie? Jaka jest jego idea?
Przede wszystkim staramy się z jednej strony wspierać już istniejące organizacje, z drugiej strony tworzyć również własne inicjatywy, jak chociażby ta właśnie warsztaty taneczne All We Need Is Love. Aczkolwiek to nie jest tylko i wyłącznie ten zakres działalności, który, w którym będziemy się zamykać. Staramy się coraz bardziej rozszerzać naszą działalność.
No mamy nadzieję, że to jest nasza pierwsza impreza i tak naprawdę w najbliższej przyszłości będą kolejne inicjatywy, które tak naprawdę pomogą nam wspierać jako stowarzyszenie istniejące już rzeczy i tworzyć coś zupełnie nowego.
Super, czyli możemy się spodziewać kolejnych akcji y, organizowanych przez stowarzyszenie.
Zdecydowanie tak. Już w najbliższym czasie na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej będą pojawiały się informacje na temat kolejnych organizowanych przez nas imprez.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.